Witam, dzisiaj polecam przepis z lat 80. Kiedyś to było bardzo modne ciasto. Myślę, że warto do niego czasami wrócić, jest bardzo pyszne. Ja po prostu robię kruszonkę z dodatkiem, co prawda, jednego żółtka i jajka, ale w sumie smakuje bardzo podobnie. Dodałam tutaj pół kilograma mąki, jedno żółtko, jedno całe jajo, 250 g masła, 3 łyżki kakao, 3/4 szklanki cukru, szczyptę soli i łyżeczkę proszku do pieczenia. Przydałby się taki większy rozdrabniacz, mój niestety jest zbyt mały, bo często wyrabiam taką kruszonkę zwyczajnie robotem, ale kakao niestety bardzo się kurzy, więc nie polecam. W rozdrabniaczu będzie bardzo dobrze. Staram się ciasto szybko wyrobić, jak każde kruche, które nie lubi dotyku ciepłych dłoni. Ciasto można zbić w kulę, zamrozić, później zetrzeć na spód na tarce. Ja od razu zrobiłam kruszonkę, którą po 30 minutach w lodówce zetrę do formy. Jak widzicie, kruszonkę układam w formie. Za chwilę ją będę piekła w temperaturze 185-190 stopni, około 12 minut, tak jak ciasteczka. Kruszonkę podpiekamy po to, żeby spód sernika był chrupiący. Dzięki temu nie będzie nasiąkał wilgocią z sernika. Na masę serową wzięłam nieco mniej niż kilogram sera, ale polecam to kilogram minimum, zwłaszcza jak forma tak duża jak moja, 24 na 39 cm, bo sernik może być ciut wyższy, będzie lepiej wyglądał. Nie polecam masy serowej gotowej z wiaderka, która jest rozrzedzona z wodą, bardzo rzadka. Polecam ser twarogowy, półtłusty, jest bardzo smaczny. W tym przypadku masa serowa musi być gęściejsza, ponieważ ważne, żeby kruszonka utrzymywała się na powierzchni, nie wpadła zbytnio do wewnątrz masy serowej. Gęsty twaróg z masłem i cukrem ucieram przy pomocy blendera, ale oczywiście można zmielić w maszynce. Odstawiam na chwilę masę serową i ubijam pianę ze szczyptą soli na sztywno, dodając pod koniec jedną łyżkę cukru dla jej utrwalenia. Potem wracam znowu do masy serowej, dodaję żółtka, jedną taką sporą kopiastą łyżkę mąki ziemniaczanej, jakiś aromat, wszystko miksuję na jednolitą masę, ale nie za długo. Następnie masę rozrzedzam pianą na 2 razy, delikatnie, ostrożnie, ale dosyć szybko. Nie musi być taka jednolita, mogą być pęcherzyki piany. Dzięki temu sernik będzie pulchny i mięciutki. Zawsze przy dodawaniu piany pamiętajmy o tym, żeby nie mieszać nadgorliwie. Przede wszystkim nie za długo. Chodzi o to, żeby spulchnić masę, czy to biszkoptową, czy serową, czy jakąś inną, którą będziecie robić na pianie. Moment dodawania piany właściwie decyduje o tym, czy ciasto będzie udane.
Potem wykładam masę na podpieczony, dobrze wystudzony spód, wyrównuję i ścieram na nią przymrożoną kruszonkę, którą trzymałam w zamrażalniku około pół godziny. Sernik piekę od 45 do 50 minut. Jeśli sernik wysoki, to pieczemy kilka minut dłużej. Zachęcam do subskrybowania kanału. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na kolejne przepisy.